Różne rzeczy można powiedzieć o Borderlands trzy, ale na pewno miało jedno z bardziej imponujących stoisk na Gamescomie. Ale nie stoiskiem będziemy się tu zajmować, a grą. Zapraszam na nową dawkę protoplasty loot shooterów. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a w tym materiale opowiem wam o Borderlands trzy, które ogrywałem na Gamescom dwa tysiące dziewiętnaście. I chociaż grałem, to niestety nie miałem możliwości nagrywania rozgrywki, więc to co oglądacie to materiały prezentujące nagrania z tego samego dema, z którym miałem do czynienia. Zatem Borderlands trzy. Raczej nikt nie spodziewa się po tej grze niczego zaskakującego. Obadane przeze mnie demo pozwalało pograć w tak zwane proving grounds, czyli coś w stylu endgame'owych rajdów, w których tłuczemy potworki, wykonując poboczne, opcjonalne zadania, aby na koniec uzyskać lepsze lub gorsze, zależne od naszych osiągnięć, łupy. Grałem jedną z postaci zwaną Amara, która posiada mistyczne moce i potrafi na przykład wysyłać przed siebie swoją projekcję astralną, zadającą obrażenia. Drzewka umiejętności są tu wyraźnie bardziej rozbudowane i specjalne zdolności można wybierać spośród kilku, więc w tej części budowanie postaci będzie nieco głębsze. Na potrzeby dema dostałem też kilka legendarnych spluw, więc postrzelałem z karabinu, strzelby czy innego działa plazmowego i tutaj miały one przełączany strzał alternatywny, więc działo potrafiło walić pociskami rażącymi prądem albo kwasem. Ot takie tam szczegóły dające graczowi więcej możliwości. Ale to, co zwróciło moją uwagę szczególnie, to nieco bardziej responsywne strzelanie. W pierwszym Borderlands przypominało klikanie przeciwników celownikiem, w dwójce spluwy miały już wyraźniejszego kopa i czuć było, że się z czegoś strzela, a w pre-sequel nie grałem. Trójka zdecydowanie najbardziej przypomina nowoczesną strzelankę, chociaż nadal odrzut jest tu raczej sugerowany i strzelanie pozostało dość arcade'owe, ale cała otoczka sprawia, że jakoś się te spluwy czuje i przyjemnie z nich strzela. Poszerzono też wachlarz ruchów gracza, bo można się wspinać na obiekty, doskakując do ich krawędzi, czy robić wślizgi podczas biegu. Niemniej to nadal jest loot shooter ze wszystkimi jego przypadłościami. Spluwy sypią się z wrogów jak cukierki z piniaty, a co silniejsi adwersarze to klasyczne gąbki na ołów. Strzelamy, strzelamy i strzelamy do nich bez końca. Jakbyśmy próbowali zabić Pudziana pistoletem na wodę. Szczególnie daremna była sama końcówka dema, w której gra rzuciła na mnie jakiegoś twardego skaga, który totalnie nie potrafił sobie poradzić z walką ze mną, kiedy wskoczyłem na wysoką formację skalną. Jego pocisków mogłem z łatwością unikać. Szkoda tylko, że ta łatwa walka trwała w nieskończoność, bo stworek miał pasek zdrowia długości linii kolei transsyberyjskiej. Oto więc jak zapowiada się Borderlands trzy. Jak więcej tego samego, ale z nieco lepszym strzelaniem, ładniejszą grafiką i wszystkimi przypadłościami loot shooterów. Nie powiem, grało mi się w to nieźle, więc jeśli tęskniliście za Borderlands, to trójka nie powinna sprawić wam zawodu. Udanego kolekcjonowania spluw sypiących się z bitego motłochu. Game on!
Wiemy, że tytułowe Borderlandsy to ziemie Bordera, ale czy chodzi o Border Collie czy Border Terriera? Hmm? Hmm?